Witam was w tym gównianym odcinku, którego nikt pewnie nie obejrzy. Dzisiaj atakujemy bebe ludziki. Niektórzy mogą wiedzieć, co to są bebe ludziki, a niektórzy nie. To są tacy agresywni ludzie, którzy chcą bić, którzy chcą strzelać do innych ludzi. Ja ich idę właśnie teraz wyjaśnić. No. Lecę. Normalnie mam spadochron Pikachu, żeby szybciej leciał. I jak to oglądasz, to nie kochasz PiSu. Jak zostawisz łapkę w górę, to, to, to nie wiem. A jak będzie, jak będą dwie łapki w górę, to nagrywam filmik, kolejny filmik z G T A pięć. Ale trochę straszny. Ale tylko trochę. Tylko trochę. To trochę tylko. Tylko trochę. Dobra. Tam, tam jest wioska ich, bebe ludzików. Jakbyś do nich poszedł, to by cię chcieli zastrzelić. A tak nie wolno. No właśnie, tak nie wolno. A jakby tak było można, to by tak było można, ale tak nie wolno. Bo ty sobie na spokojnie grasz, a oni do ciebie strzelają. Dlatego teraz idę ich wyjaśnić, tylko nie wiem czym. Bo o, wszystko, każdą amunicję mi zabrali. Bo, bo za dużo odwalałem. Będę ich musiał wyjaśnić maczetą. Albo czymś maczetopodobnym. Dobra. Gdzie oni są? Tu stoją. Dobra, zobaczcie. Zobaczcie teraz. Zaraz będę włączał przemoc. Masz jakiś problem? Co? Co? Co masz? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem? No uderz go tą maczetą. Kurde, umarłem. To już chyba będzie koniec odcinka. No dobra, no to elo.